E, Witam serdecznie, serwis naszesprawy24 i Portal Pomorza. No, kolejną miejscowością, którą odwiedzamy na Wołyniu, a związana jest tutaj z tymi naszymi zainteresowaniami, czyli organami piszczałkowymi, jest tutaj miejscowość Dubyszcze. Jesteśmy tutaj właśnie w tej miejscowości. Miejscowość tutaj to jest zaraz nie, opod- nieopodal Rżyszcze. Te miejscowości tak brzmią Byszcze, Yszcze. No ale tak tutaj jest na, na Wołyniu. I tu jesteśmy przed nowo powstałym mm, budynkiem kościoła, który kościół powstał w 2010 roku. Y, Kościół katolicki. Słyszymy, tam już kolega Robert wszedł sobie na tych organach gra. My sobie oglądamy te organy, taką wycieczkę co zrobiliśmy. Bo przy okazji zobaczmy tam w tle, daleko widzimy, znaczy nie tak daleko, to jest około 300-400 metrów, jest y, cerkiew prawosławna Patriarchatu Moskiewskiego. Tutaj na to bardzo zwracają uwagę, kto do jakiego patriarchatu, pod jaką jurysdykcję podlega. E, Widzimy niebieskie kopuły, bardzo ładne. Kościół ten też jest bardzo ładny. Tutaj zobaczmy Kościół Wszystkich Świętych i przy, i przy, e, przy Najświętszej Dziewicy e, Maryi, Ma- Maryi Fatimskiej. Wejdziemy teraz, słyszymy organy. Popatrzymy jak ten kościół wygląda w środku. No, ma takie bardzo ciekawe sklepienie. O. Wnętrze tego kościoła jest takie proste, surowe, ale bardzo ładne, eleganckie. Tak wyglądają organy i brzmią. Przejdziemy sobie do góry. Idziemy, patrzymy jak tutaj wygląda. Robert pograł sobie troszeczkę, on lubi to grać. Grać. Sobie zobaczymy, ja tu otworzę może tak. Zobaczymy jak instrument wygląda w środku. To jest jakiś chyba niemiecki instrument. Zaraz będziemy więcej o nim wiedzieć. To całkiem solidnie. Za dużo głosów nie ma, ale widzimy, że to wygląda tak naprawdę ładnie zrobione. I słyszymy gra. Tak wygląda kościół tutaj z chóru. O. Zaraz tam coś Robert o tym więcej, o tym instrumencie więcej powie. Zamkniemy i przejdziemy tam do Roberta.
10, 11.
Przepraszam bardzo, maestro, jak tam instrument, może coś o nim więcej powiedzieć?
Jest niemiecki ty- typowy rasowy.
Bo poza tym, że ma tutaj za- ten, no to, to jest mankamenty do usunięcia.
Nie, to się to wiadomo, to tam gdzieś przy transporcie. Ale jest sprawny, fajnie wszystko tutaj działa.
Ile głosowy jest to instrument? Siedmiu, sześciu?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11, o, to całkiem, całkiem.
11 wysoko.
Pneumatyk, elektropneumatyk.
Elektropneumatyk. Bardzo ładnie wystrojony, zintonowany. Pewnie firma tu parę lat temu montowała ten instrument.
E, Już z, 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 też panu z 10 lat on.
No i solidnie bardzo zrobiony.
10 lat, jest, instrument jest w kondycji.
A czy jakieś w międzyczasie były robione remonty, konserwacje?
Żadnych, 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 żadnych.
Nic. No to pogratulować tylko. Powiedzmy, jak się tak firma nazywała, co tak rzetelnie zmontowała ten instrument, kto to robił?
No to, to zrobili te Balchanowe z Przemyślem.
O to właśnie nam chodzi, także...
Oni zrobili tak, jak ja mówiłem, w Łucku, potem e, tutaj w Różyszczach, e, w Dubyszczach, robili w Kijowie, w Żytomierzu.
Z tym, że tylko od razu powiedzmy też, że to są instrumenty niemieckie, to są ściągnięte z zachodu instrumenty.
Niemieckie, tak, tak, tak.
Poczekaj, nie zamykaj, nie zamykaj jeszcze. Opowiemy troszeczkę, widzę. A tutaj od początku tego nie było, czy to tak teraz?
Nie, to to już teraz, teraz się połamało te, za tych 10 lat, nie wiem dlaczego.
O, to tam. Tak.
A, ale to nie ma znaczenia, bo registry działają, można włączyć system i działa wszystko.
To nie ma, tak, wszystko działa, a, a tym bardziej, że to my możemy księdzu na takie te ceramiczki zostawić i tam dodać i ksiądz weźmie, o.
Ale widać piszczałki, to jest wszystko w stanie idealnym. Jest
Ja tam w środku pokazywałem też właśnie.
językowy dulcjan chyba, czy regał, są piszczałki.
Mhm. To wszystko działa. No szkoda tylko, że tak mało osób tutaj korzysta z y, możliwości słuchania tej muzyki. Koncerty ksiądz jakiś to organizuje?
No, raz było, ra, raz było.
Raz. Wtedy przyszli też i- inni, inni wyznawcy, nie tylko katolicy?
Tak, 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 tak.
Też, no. Pokazywaliśmy tam z zewnątrz cerkiew, ona ma takie niebieskie kopuły. Tam, tam organów nie zastaniemy, za to cerkwie słyną ze pięknego śpiewu.
Nie, dosprzątali.
No, to się zdarza. Dobrze. Będziesz coś grał jeszcze, Robert?
Nie, to się nie umiem, nut ani.
Nie masz nut, dobrze. Także widzimy miejscowość Dubyszcze, parafia pod wezwaniem. Yy, ksiądz przypomni.
Wszystkich świętych, wszystkich świętych i Matki Bożej Fatimskiej.
Fatimskiej, o właśnie. Idziemy teraz sobie tutaj jeszcze schodami, schodzimy z chóru. No i będziemy dalej kontynuować naszą wycieczkę, natomiast jeżeli chodzi o organy tutaj w Różyszczach, Dubyszczach, to chyba będzie wszystko. Jeszcze raz popatrzmy. Tak wygląda tutaj kościół. Do zobaczenia.